Witam Was, moi drodzy, po raz kolejny na kanale Po Chłopsku. Słuchajcie, naszła mnie dzisiaj ochota, żeby zjeść taki kawał dobrego czerwonego mięsa, więc postanowiłem sobie dzisiaj przyrządzić stek. Słuchajcie, przyrządzenie steku nie jest jakoś skomplikowane, ale w przyrządzaniu tej potrawy istotny bardzo jest czas, ponieważ są steki, stek może być różny, może być bardzo wysmażony, może być średnio wysmażony lub taki niemal surowy, bardzo krwisty. Ja dzisiaj zrobię sobie stek taki medium, czyli średnio wysmażony. No i od czego zaczynamy? Słuchajcie, tutaj mam kawał takiego steku dość grubego, zobaczcie, około 4 cm. Przed przygotowaniem należy stek wyjąć z lodówki i żeby on poleżał tak z pół godziny w temperaturze pokojowej, to takiej o jaką macie w kuchni. Chodzi o to, że nie wolno smażyć steku, gdy jest zimny. Co robimy dalej? Gdy już taki stek sobie poleży, należy go dobrze posypać solą i tą sól tak tutaj troszkę sobie wklepać z obydwu stron, zobaczcie. Soli tu nie żałujcie, jeżeli macie takiego grubego steka, ponieważ no jest tego mięsa tutaj dość sporo, także można go spokojnie, śmiało, dosyć mocno solą oprószać z obydwu stron. I takim świeżo utartym pieprzem tak samo. O. Spójrzcie. Co jeszcze nam będzie potrzebne? Będzie nam jeszcze potrzebne do tego tak, jakieś 3 ząbki czosnku i około jakieś 2 gałązki takiego świeżego rozmarynu. Pół kostki masła, cebula to na potem i troszkę oleju. O, w ten sposób obtoczmy sobie tutaj całego tego steka w tym pieprzu i w tej soli. Jeszcze sobie posolę, bo ten stek jest dosyć gruby. Czosnek należy sobie zgnieść w ten sposób, zobaczcie. No i co? I teraz trzeba przenieść się na patelnię. No dobrze, słuchajcie, na patelnię należy wylać sobie nie za dużo oliwy i rozgrzać ją do dosyć wysokiej temperatury.
Gdy oliwa zaczyna już skwierczeć, kładziemy na ten olej nasz stek. I teraz musimy go bardzo mocno obsmażyć z każdej strony, tak na takim szybkim, mocnym ogniu, żeby pozamykać te pory w mięsie. Obsmażamy go po około, ja wiem, może tak pół minutki z każdej strony, żeby on nabrał takiego brązowawego koloru z każdej strony. O, zobaczcie. On się tak ładnie tutaj musi przybrązowić ze wszystkich stron. Żeby się troszkę tak przybrązowi, obsmażamy tak samo, o, zobaczcie, wszystkie boki, żeby pozamykać go z każdej po prostu strony, o, w ten sposób. Zobaczcie, gdy stek już jest taki przybrązowiony z każdej strony, zmniejszamy ogień, a w międzyczasie rozgrzejcie sobie piekarnik do temperatury 50 stopni, nie większej. Bo potem ten stek będzie musiał w tym piekarniku dochodzić przez 20 minut. O. Teraz zmniejszamy temperaturę. Na ten tłuszcz wrzucamy dwie gałązki rozmarynu i dorzucamy pół kostki masła, żeby się tutaj roztopiło. Musicie pilnować tej temperatury, żeby po prostu to masło nie zaczęło się Wam przypalać. Wrzucamy na patelnię rozmaryn, czosnek i doprowadzamy to masło po prostu do tego, żeby zaczęło właśnie tak skwierczeć też na tej patelni.
Później ten rozmaryn układamy sobie tutaj na naszym steku, zobaczcie. Razem z tym czosnkiem. No, a nie mogę go złapać. Tak sobie układamy czosnek też na tym mięsie. A gdy masło już zaczyna nam skwierczeć, polewamy tego steka, zobaczcie, tym masłem cały czas. Pilnując teraz czasu przez około 2 minuty. Cały czas musimy polewać tego steka. Przez około 2 minuty tak go obsmażamy. Robimy to z obu stron. Mięso w tym czasie puszcza swój sok, tak samo mieszając się z tym masłem. I potem, gdy nasz stek będzie dochodził sobie w piekarniku, na tym maśle usmażymy sobie jeszcze cebulkę, która nabierze też fajnego smaku i będzie wspaniałym dodatkiem do tego steku. Zobaczcie, gdy ten stek nabierze już takiego, zobaczcie, pięknego brązowego koloru. W tej chwili piekarnik nagrzany do 50 stopni Celsjusza i wkładamy ten stek na 20 minut, żeby on sobie w tym piekarniku dochodził. No, moi drodzy, 20 minut w piekarniku minęło w temperaturze 50 stopni. W międzyczasie sobie usmażyłem tutaj, zobaczcie, cebulkę, tą właśnie na tym maśle i na tym soku, który wyciekł z tego steku.
No i teraz co? Zanim go pokroicie, taki stek musi sobie jeszcze odpocząć przez około 10 minut. I po 10 minutach możecie go już śmiało, śmiało kroić. O, poczekajcie. Odłożymy ten rozmaryn. Spójrzcie, mięso jest miękkie, o, po naciśnięciu ono puszcza sok. Po przekrojeniu zobaczcie, ono jest lekko krwiste w środku, takie mięciutkie i wypływa sok z tego mięsa. I tak wygląda stek średnio wysmażony, półkrwisty. Mam nadzieję, że się Wam spodobał ten przepis. Jeżeli tak, napiszcie coś w komentarzu, dajcie jakąś łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. I życzę smacznego i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.